Jesteś katolikiem? Chcesz przestrzegać dekalogu? Wierzysz w fundamentalne zasady chrześcijaństwa? Rozumiesz Jezusa Chrystusa? To nie możesz głosować na PiS czy na Konfederację. Na miłość Boga to nie ma kompletnie nic wspólnego z chrześcijaństwem. To nie ma nic wspólnego z dekalogiem.
Także i ci, co nie znają dekalogu, znają jego istotną treść.
Aborcja decyzją kobiety, a nie księdza, prokuratura, policjanta czy działacza partyjnego.
Bóg mówi, nie będziesz zabijał. Przykazanie to jest zarazem fundamentalną zasadą i normą kodeksu moralności wpisanego w sumienie każdego człowieka.
I wiecie co, tu nie chodzi o to, że rozstrzygamy w ten sposób, czy aborcja jest okej, czy nie okej. Rozstrzygamy o tym, kto powinien podejmować taką decyzję.
Miarą cywilizacji, miarą uniwersalną, ponadczasową, obejmującą wszystkie kultury, jest jej stosunek do życia. Cywilizacja, która odrzuca bezbronnych, zasługuje na miano barbarzyńskie.
Nikt nie daje nikomu większego moralnego prawa do rozstrzygania o kwestii aborcji niż kobieta sama sobie. Już nie chcę zbyt dosłownie mówić, co czasami moje dziewczyny w mojej rodzinie mówią, żeby powiedzieć księdzu, patrząc prosto w oczy, co on tak naprawdę ma z tym wspólnego.
Największym niebezpieczeństwem zagrażającym pokojowi jest dzisiaj aborcja. Jeżeli matce wolno zabić własne dziecko, cóż może powstrzymać ciebie i mnie, byśmy się wzajemnie nie pozabijali?